Buongiorno, buongiorno w ty y, sobotniej poranek. Siema, siema wszystkim. Mam nadzieję, że macie wolne, jesteście przygotowani na mega dymy, dymy, dymy. Będzie tańczenie, koko kocham cię i tak dalej. Będziemy wiksować, balować. Seba już do mnie zmierza. Ale jeśli chcecie tego live'a, no to muszą paść odpowiedzi, czy go w ogóle chcecie, czy macie ochotę w ogóle na live'y, czy robimy przerwę. To wszystko, widzowie, od was zależy. No więc czekam na komentarze pod tym shortem. No i może na zachętę jakiś zlot mm, blikomaniaków. <laughs> Haha, nie no, oczywiście. Wiem, że już czekacie, wiem, że czekacie, żeby yy, tylko słać, bo no naprawdę przez te dwa dni się dużo działo, dużo. Dobra. Czekam na Sebę i czekam na wasze komentarze.